Kiwał, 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 kurwa. Nadjeżdżają policjanci, złapali go i mówię, dmuchajcie, bo zagrożenie na drodze stwarzacie. Dmucho, dmucho, wydmuchał 1,6 promila. No i policjant się mówi, słuchajcie, górolu, powiedzcie mi, wiele to trzeba wypić, żeby mieć 1,6. A on tak myśli chwilę i mówi, żeby mieć 1,6, to by trzeba 3 dni nie pić.
<laughs> O, mądry góral, kurwa.
<laughs> No.
On zawsze chodzi na dwójce, nie?
Tak. To jeszcze wam powiem taki dłuższy kawał. Może już to mówiłem, może nie.
No dobra.
Tak jak tu do nas z telewizji przyjechali, to przyjechali z radia do Zakopanego. Pani i pan nagrać audycję o życiu górali na hali, tam co owce pasą, nie? No i poszli tam, przychodzi takich dwóch, takich lekko wczorajszych, no i zaczynają opowiadać, nie? A to świtkiem wstajemy, mówi, i walimy se flaszeczkę. A ona mówi, stop,
Dobra.
to jest dla dzieci program popularno-naukowy. Umówmy się, że nie mówicie o flaszeczce, tylko że czytacie książkę, nie? No i on powtarza, mówi tak, wstajemy świtkiem, zanim pójdziemy wydoić tego, wypuścić na halę, to se przeczytamy książkę. <laughs> Mówi tak, owce się pasą, my tam gdzieś zawsze mamy schowaną jakąś książeczkę, znowu se przeczytamy.
A my zapoczytał.
I tak koło południa wydoimy, też sobie przeczytamy jakąś książeczkę, po południu zagonimy owce za ten koniec. Mówi, i tam na dole mamy taką cytelnię i idziemy na dół poczytać książki. No i czytamy, czytamy te książki, mówi, już aż z tego, aż się w głowie kręci, mówi tak, koło 10 cytelnię zamykają, to my się wynosimy, idziemy do siebie, a tam wyżej, w lesie, mamy kolegę, co sam pisze książki. <laughs> I tak. Idziemy do niego, jak już wyczytamy wszystko, co ma, to się bierzemy za rękopisy. <laughs>
O Jezu.